Cześć kochani, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy sobie odpakowywać paczuszkę od Holo Horse. Dawno nie było unboxingu od Holo Horse, ale w końcu, w końcu jest. Od razu was przeproszę za te moje okulary, które się odbijają i które są bardzo brudne, ale właśnie wróciłam dopiero co ze stajni i... O Jezu, jeszcze gorzej, rozmazałam wszystko. Właśnie wróciłam ze stajni i one takie zakurzone są po tej stajni. Także nie przedłużamy. Dostałam paczuszkę od Holo Horse z nową kolekcją i z czymś jeszcze w środeczku, także nie będziemy przedłużać i sobie ją otworzymy i zobaczymy, co tutaj Holo Horse nam ciekawego wysłało. Także słuchajcie, na pierwszy ogień tutaj chowamy resztę, rzuca się przepiękny bordowy czaprak. Ma naprawdę bardzo, bardzo fajny, przyjemny materiał. Tutaj mamy logo Holo Horse, które się troszeczkę zmieniło. Tutaj jak widzimy mamy taki błyszczący paseczek, który no nie zostawia na sobie w ogóle tego brokatu. Mogę Wam przybliżyć. Nic nie zostawia, także bardzo fajnie, wytrzymały. Bardzo, bardzo podoba mi się to logo, które jest nowe i bardzo ładnie wygląda. Pod spodem mamy taką siateczkę. Przybliżę Wam. Zobaczycie, mam nową kamerę, teraz wszystko ładnie widać. Tutaj mamy taką meteczkę i oczywiście takie paski do zapięcia czapraka do siodła. No i co? No i taką się prezentuje. Mamy bardzo ładną tutaj lamóweczkę, taką bordowo-białą. Tutaj na zewnątrz jest jeszcze taka lamówka granatowa. Także wszystko ładnie tutaj się dopasowuje do tego czapraka. Ja wzięłam sobie tym razem model skokowy, co by fruwać lepiej nad ziemią. <laughs> No i mega, mega fajnie wygląda i bardzo ładnie się prezentuje. Także położymy sobie go tutaj koło mnie. Jak widzicie, zobaczcie, mam takie już świąteczne tutaj ozdoby. No, właściwie jedną ozdobę, ale stwierdziłam, że dlaczego by w sumie nie. Mamy już zaraz święta, dzisiaj jest 6 grudzień, także fajnie by było zrobić taki świąteczny klimacik. Dobrze, lecimy dalej, słuchajcie, lecimy dalej. Czekajcie. Mamy teraz tak, do kompletu nauszniki.
Tak, do kompletu mamy nauszniczki. Prezentują się one w ten sposób. Tutaj mamy te samo logo, co na czapraku. Przepięknie wygląda. Jak widzimy, tutaj mamy taki brokacik, taki paseczek brokatowy. Dodatkowo te nauszniki jeszcze są przeszyte tutaj taką świecącą niteczką, co daje tutaj naprawdę fantastyczny efekt. No i uszka mamy z takiego rozciągliwego materiału. Także tak to się prezentuje. I mamy, zobaczcie, te same sznureczki co w czapraku, więc komplecik idealny. Mega, mega ładnie. No i to logo przede wszystkim bardzo fajnie tutaj się błyszczy. Dobrze, położymy sobie tutaj te nauszniki. Proszę, żebyście mogli na nie jeszcze popatrzeć w tle. O, dlaczego by nie? I mamy jeszcze jedną rzecz, kochani, a nie jeszcze dwie rzeczy, słuchajcie. Tutaj mamy zapakowane, słuchajcie, zaraz się... Nie wiem, na czym skończyłam, bo kamera przestała mi nagrywać. Nową kamerą nagrywam i ona ma jakieś tutaj dziwne, nieuzasadnione funkcje i nie do końca ją rozumiem. Ale mam nadzieję, że skończyłam na tym, że wyciągamy kolejną rzecz i zaraz sobie ją odpakujemy. A w środku były tutaj takie naklejki Holo Horse, które fantastycznie się mienią w świetle. Dalej. Dalej mamy, słuchajcie, otworzymy sobie i zobaczymy. Dalej mamy nauszniki, słuchajcie, Renifera. Yeah! Mamy oczywiście piękne, o Jezu, jeszcze śliczniejsze logo Holo Horse. One w środku się błyszczy. Nie wiem, czy tutaj wy to widzicie, ale mega, mega fantastyczne logo. No mega, jest czarne takie, one tutaj się błyszczy. Bardzo fajnie wygląda. Tutaj mamy z boku taką uroczą kokardeczkę zieloną. No i nauszniki Renifera. Zrobimy na pewno jakąś sesję zdjęciową dla Pokerskiego w tych pięknych uszach. Mega, mega fajne. Fajnie ogólnie, bo chciałam zrobić jakąś świąteczną sesję, a nie miałam w sumie pomysłu. A takie nauszniki trochę tutaj zrobią nam dekorację do sesji takiej świątecznej. Niestety pewnie nie mogę się spodziewać śniegu, bo bardzo bym chciała świąteczną taką sesję ze śniegiem. No ale Sami rozumiecie, jak jest. Pół Polski ma śnieg, tylko mizerka na Warmii nie ma śniegu. Świetnie. Dobrze, mam tutaj już w ręku, jak sobie gadałam, kolejną rzecz. Tutaj już w środku nic nie ma. Kolejna i ostatnia rzecz, która jest zapakowana, zobaczcie, w takie urocze torebeczki i te nauszniki również były zapakowane właśnie w takie urocze torebki. Ja ich nie wyrzucę, one bardzo fajnie albo na jakiś prezent, albo coś, pewnie jeszcze je wykorzystam. I tutaj w ręku teraz trzymam kolejną rzecz od Holo Horse. No i zaraz zobaczymy, co tutaj wymyślili, słuchajcie. No i jak tutaj widzimy, są to takie skarpetki dla konia na przednie nóżki. One są zapinane, słuchajcie, na rzepy. Także bez problemu możemy odpiąć, wziąć nogę konia, cyk, owinąć, cyk i zapiąć. I mamy tak ślicznie ozdobione nogi konia. I ona tutaj ma taką, ta skarpetka ma taką kokardeczkę. Cyk. I z tyłu taki piękny, ładny sznureczek. I kokardka. Super. Mega, mega fajne. Mamy tutaj dwie takie skarpeteczki, także na przednie nogi razem z tymi nausznikami będzie świetnie się komponować. <laughs> Już się nie mogę doczekać tej sesji, którą zrobimy z Pokerskim. Jeszcze muszę jakąś czapkę Mikołaja ogarnąć sobie. Albo może śnieżynką zostanę. Albo pomocnicą Mikołaja. Zobaczymy. <laughs> Także mega, mega fajnie. Bardzo dziękuję Holo Horse za przysłanie tych produktów. My na pewno będziemy użytkować. Już się nie mogę doczekać świątecznej sesji i również przetestowania tego czapraka z nausznikami, bo mega, mega mi się podoba i chyba najbardziej mi się podoba z tych wszystkich kolekcji, bo naprawdę bordo jest bardzo, bardzo teraz modne, popularne i naprawdę bardzo mi się podobają bordowe rzeczy. Także bardzo dziękuję. Na pewno będziemy użytkować, sprawdzać, będziemy dawać oczywiście Wam znać na bieżąco na moim Instagramie, do którego Was zapraszam. Zapraszam Was również na Instagrama Holo Horse. No i oczywiście do sklepu Holo Horse, gdzie macie do zgarnięcia aż 10% zniżki na hasło Mizerka. Możecie kupować wszystkie produkty właśnie z tą zniżką. Ja bardzo jeszcze raz dziękuję, z Wami się żegnam, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Jeśli tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na dole. No i co? No i to by było chyba wszystko. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Buziaki, cześć i pa!